Dzień dobry. Ja jestem zaszczycony, że drugi raz mogę otwierać Bike Orient i cieszę się, że Państwo przyjechali. Każdy z nas, tak jak tutaj stoimy, ma jakieś swoje życie, pracę, rodzinę i tak dalej i każdy ma pasję, która myślę, że nikt się nie zastanawiał, czy tu przyjeżdżać, czy nie przyjeżdżać, tylko po prostu jest. Ubrał się, wziął rower i przyjechał i to jest ogromna wartość, że tą pasję macie, bo jeżeli coś się zachwieje w innych aspektach życia, to zawsze jest gdzie uciec i to jest ta pasja. Ja też jestem ze sportu, miałem do czynienia ze sportem, bo tam kilka razy wygrałem Mistrzostwa Polski w karate i jakby też zawsze miałem, jeżeli coś było, coś się działo, miałem gdzie uciec i miałem coś, co mi dawało siłę do dalszego działania. I to, co chciałbym powiedzieć, bo tak myślałem, czy coś będę mówił, czy nie, to znam dwa rodzaje ludzi, którzy kochają gwiazdy. To są astronomowie i astronauci. I ci pierwsi to są tacy teoretycy, którzy czytają i wiedzą bardzo dużo, a ci drudzy to są tacy, którzy mają odwagę, żeby gdzieś tam się udać i dosięgnąć, dotknąć gwiazd. Ja wierzę, że dzisiaj tutaj, pokonując te trudne trasy, każdy będzie mógł dotknąć swoich gwiazd i będzie w swoim niebie. Dziękuję bardzo i dzisiejszy rajd uważam za otwarty.
5, 4, 3, 2, 1.